Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem 10. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jutro tutaj o godzinie 15 na Stadionie Króla mecz ŁKS Cracovia. Obok mnie trener ŁKS-u Kazimierz Moskal. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Trenerze, zanim o tym, co jutro po południu, to o tym, co przed chwilą się wydarzyło. Jak na gorąco wrażenia z losowania Fortuna Pucharu Polski?
Myślę, że było kilka możliwości, żeby trochę lepiej trafić, ale na pewno ciekawy mecz, ciekawy dla kibiców. Liczymy na to, że stadion się wypełni, bo przeciwnik godny.
Poprosimy o pytania.
Krzysztof Synicki, Telewizja To Ja. Panie trenerze, to jeszcze w nawiązaniu do tego pucharu i do was. Czy w takim razie, ja wiem, że to jest jeszcze kawał czasu do tego spotkania, ale bo dla wielu klubów pewnie ten puchar jest kulą u nogi. Nie wiadomo, jak będzie z Rakowem, ale patrząc na to, że tendencja jest na razie u nich taka nieciekawa, to może w tym należy też szukać szansy.
Czy nie wiem, no co nieciekawa, przegrali wczoraj z Lechem, czyli też zespołem, który zalicza się do czołówki ligi. Wyraźnie, bo wyraźnie, ale no tak się akurat ten mecz układał. Co do tego, czy ten Puchar Polski jest kulą u nogi, nie sądzę. Myślę, że są to ciekawe rozgrywki. To, że trenerzy wielu klubów albo nie wiem, kilku klubów, w tym ja, szukamy jakichś tam zmian, no to też trzeba to zrozumieć, że ma się w kadrze 20 paru zawodników i oni też kiedyś muszą zagrać. No to nie jest tak, że oni są tylko do treningu. Wydaje mi się, że przed meczem z Rakowem nie wiem, jaka będzie sytuacja kadrowa nasza, ale pewno tylu zmian w składzie już nie będzie, co przed Kaliszem.
A jest ktoś, kto, że tak powiem, zyskał w pana oczach po meczu w Kaliszu?
Zobaczymy jutro.
No to a propos jutra, też zastanawiam się, jak te Cracovię postrzegać, bo no tam z Pogonią było trochę radosnej piłki, przynajmniej z jednej strony. I mam wrażenie, że taki mecz by wam odpowiadał, w sensie gdyby był on właśnie otwarty, ofensywny, bardziej na, że tak powiem, 1-0 niż, bardziej na 3-2 niż 1-0.
Nie wiem, jaki by nam bardziej odpowiadał, natomiast co, no Cracovia wydaje mi się w podobnej sytuacji jak my. Niezbyt jakaś dobra seria w lidze i mecz pucharowy, którego przebieg też był podobny do naszego. Wydawało się, że mecz już jakby pod kontrolą, prowadzili 4-1 i nerwowa końcówka, skończyło się 4-3, my 3-2, więc tutaj ten przebieg podobny. Myślę, że Cracovia jest bardzo niewygodnym rywalem właśnie jeśli chodzi o taką grę, kiedy są w defensywie, kiedy bronią. Wiemy o tym, że grają piątką obrońców, kiedy są w fazie defensywnej. Na pewno nie jest to łatwe. Pewnie rzeczywiście, gdyby grali odważniej, byłoby trochę więcej miejsca. Nie wiem, jak ten mecz będzie przebiegał. Musimy być gotowi na to, że i gdzieś tam ta obrona będzie bardzo taka skonsolidowana, ale myślę, że też będą fazy meczu takie, kiedy będą musieli wyjść wyżej.
No to jeszcze jedno pytanie o listę nieobecnych na tej liście.
Stipe Juric, pauzujący za kartkę jeszcze z Częstochowy.
A pan też na tej liście?
Mnie to tak jakby nie było, także ja jestem przespokojny na ławce, to nie ma znaczenia, czy tam jestem, czy nie.
Dzień dobry. Jeszcze raz. Panie trenerze, mówił pan tutaj o konsolidacji gry drużyny Cracovii w obronie, no ale to, co powiedział Krzysiek w meczu z Pogonią, tam była radosna twórczość, również nie było tego parcia na bramkę rywala. Zresztą podobnie było w meczu z Widzewem, tyle tylko, że na Widzewie nie grał jeszcze Kamil Glik, a w meczu z Pogonią grał Kamil Glik i widzieliśmy, że no tam totalnie oni się nie rozumieli, jeśli chodzi o grę w obronie. Czy będzie pan gdzieś tutaj starał się szukać szans ŁKS-u?
Ja patrzę na ten mecz z Pogonią trochę inaczej, ponieważ oni szybko stracili dwie bramki, grając u siebie i nie mieli nic do stracenia. Musieli podjąć większe ryzyko. Natomiast patrząc na mecz z Łęczną, tam zupełnie inaczej to wyglądało i myślę, że ten właśnie przebieg meczu, szczególnie na początku tego spotkania z Pogonią, miał bardzo duży wpływ na to, jak oni grali. Rzeczywiście można było odnieść takie wrażenie, że jest to bardzo radosny, frywolny taki futbol, ale tak jak mówię, no, gdy się przegrywa 2-0 u siebie, no trudno się bronić. Na zdrowie.
To zapytam o grę ŁKS-u, bo bardzo fajny mecz, naprawdę rozegraliście z Jagiellonią. To troszeczkę podbudowało drużynę?
No ja o tym mówiłem nawet po meczu, że ta sytuacja już w przerwie meczu potrafiła ten zespół gdzieś tam, wydaje mi się, jeszcze bardziej skonsolidować i doprowadzając do remisu z silnym przeciwnikiem, jakby na to nie patrzeć, grając w osłabieniu w końcówce meczu, wyciągając wynik na 2-2, to na pewno jest to też na plus i myślę, że chciałbym, żeby to miało rzeczywiście przełożenie na kolejne mecze.
To jeszcze zapytam o plan taktyczny na spotkanie z Cracovią.
Plan taktyczny jest taki, żeby zgarnąć punkty, bo to jest najważniejsze. Nie będzie tu słynnych 8 sekund milczenia, ale oczywiście, że przygotowujemy się do tego meczu bardzo solidnie. Analizowaliśmy Cracovię, ale czasami tak to bywa, że ten mecz, początek meczu, pierwsze minuty mogą wywrócić wszystko do góry nogami. Pamiętam kiedyś taką opowieść byłego starszego trenera, który mówił, że cały tydzień przygotowywał się do tego, żeby grać w defensywie, czekać na kontratak, a w drugiej minucie stracił bramkę i mówi, co teraz? Cały tydzień poszedł na marne. Także to są takie rzeczy, że trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność.
Poprosimy o kolejne pytania. Skoro nie ma pytań, to kończymy konferencję prasową. Dziękuję trenerze.
Dziękuję.